No to są właśnie typowe drogi namibijskie. Wyjechaliśmy z Kamanjab i do Swakopmund przez dwa dni właśnie będziemy jechać takimi oto drogami. Gorzej jak złapię jakąś dętkę czy coś innego się stanie, bo ruch jest bardzo znikomy. No tutaj jak się jedzie do Brandberg mamy e, taki market e, Herero i Himba. Widzimy tutaj panie Herero. E, no trzeba poprosić je o robienie zdjęcia i sprzedają różne ciekawe rzeczy. Panie Herero właśnie fajnie są kolorowo ubrane, te trójkąty na głowie. Niestety przeżyły ludobójstwo e, na początku dwudziestego wieku i było to pierwsze ludobójstwo w dwudziestym wieku właśnie w historii ludzkości, a panie fajnie się ubierają i mają fajne na przykład takie laleczki na e, sprzedaż i takie o torebki. O, tu następne mamy panie Herero, ale one potrafią handlować, no. <laughs> Oczywiście trzeba zbijać ceny, <laughs> tak, ale, ale są świetne w tym, co właśnie robią i się uśmiechają, zobaczcie, jakie <laughs> są fajne. Zróżnicowanie społeczne w Namibii jest przeogromne. Tutaj mamy warstwę ludzi bardzo bogatych i warstwę ludzi bardzo biednych. Większość oczywiście jest bardzo biedna. Tutaj jak jadę, to rzeczywiście mijam domy no niesamowicie biednych osób. Bogaci zarabiają na diamentach, na uranie. Natomiast ci biedni, no niestety, żyją w takich właśnie warunkach. To akurat jest takie miejsce turystyczne, ale generalnie tak wyglądają chatki. No tak właśnie wygląda typowe gospodarstwo, ogrodzone jakimiś właśnie palikami, drutami. W środkowej części widzimy tam właśnie, tak jak w wiosce Himba, trzyma się, trzymuje się zwierzęta przed atakami zwierząt właśnie w środku wioski. No i domy zrobione z gliny i odchodów bydła, zwierząt i paliki w środku. To wystarczy na jakieś pięć sześć lat. Po pięciu sześciu latach trzeba budować się ponownie. No bogato nie jest. No i tutaj widać pasmo górskie Brandberg. Po lewej stronie najwyższy szczyt. dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt trzy metry nad poziomem morza, najwyższy szczyt Namibii. I jadę tam, żeby zobaczyć rysunki naskalne i najsłynniejszy właśnie White Lady. Tutaj jest właśnie początek szlaku. Wejście kosztuje sto dolarów namibijskich, a więc jakieś siedem dolarów amerykańskich. I przewodnik jest wliczony w cenę. Jaka cisza, spokój. Szlak wygląda tak, okolica jest bardzo piękna. Tu się idzie z przewodnikiem, samemu nie można iść. To jest czterdzieści pięć minut w jedną stronę, czterdzieści pięć minut z powrotem, tak około dwa i pół kilometra w jedną, dwa i pół kilometra z powrotem. Tutaj znajduje się tysiące takich rysunków naskalnych, ale taki najważniejszy to jest właśnie Biała Dama ludu San, czyli Bushmenów, których miałem okazję spotkać w Botswanie. Teren powulkaniczny, Pięknie wygląda tutaj. Cisza. Hurra, dochodzę. Jak ja uwielbiam petroglify, ale te są bardzo fajne. Tu widzimy przedstawienie polowań na zebry na przykład. Tutaj. No i w środkowej części mamy białą damę, która właściwie jest mężczyzną, ale osoba, która to znalazła, nazwała, pomyślała, że to jest kobieta i stąd właśnie ta nazwa Biała Dama. Jest to szaman, kapłan, który odprawia nabożeństwa. A więc bardzo fajne rysunki naskalne, które mają około dwóch tysięcy lat. Mimo trudu, który tutaj trzeba dokonać, żeby wejść, mimo wszystko uważam, że warto, bo są bardzo ładne. No i tutaj widać dzisiejszy cel, Spitzkoppe, tysiąc siedemset dwadzieścia osiem metrów. Góra, która jest nazywana tutejszym Matterhornem, została zdobyta chyba tylko około sześćset razy. I tam znajdują się rysunki buszmeńskie i to właśnie jadę zobaczyć. No, formacje skalne e, przypominają, co mogą przypominać? Joshua National Park trochę mi przypomina. No, są piękne naprawdę.
Bushman peoples. So they draw the paintings with fresh animal blood, ochre stone, and ostrich egg. So they mix those three things and draw the paintings. And the paintings are two thousand up to four thousand years old. You have to try together. The first one. So it's like a, if you maybe call a small dog. The first one, Ngapha.
Once more, please.
Him, kung, ngapha. Isa, kam isa, nunang isa ra uwe, nunang isa ra uwe, ka pere ka, di ka pere ka.
No i tutaj mamy Spitzkoppe i mamy łuk skalny, cel naszego tutaj dojścia. Piękna okolica. Proszę bardzo, jaka piękna okolica tutaj po prostu. Można się zakochać w tym krajobrazie. Rzeczywiście świetnie.